Cześć, cześć, witamy się z Wami serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj jedziemy na zakupy takie wyprawkowe do szkoły. Jedziemy do takiego sklepu w Bayreuth. Tam mają bardzo fajne rzeczy i takie właśnie typowo do szkoły rzeczy. Pokażę Wam później, jak wyglądają listy chłopaków. No i co ogólnie kupiliśmy, także dzisiaj jest ostatni dzień takiej ładnej pogody. Także korzystamy, jedziemy. Zresztą później ja już nie będę miała czasu, żeby zrobić taką wyprawkę, więc musimy ją zrobić teraz. Także uciekamy. Dojechaliśmy do tego sklepu właśnie. Weszliśmy do tego sklepu. Jest też dużo rzeczy takich na urodziny. Kartki. No, wszystko tu jest. No, zabawek akurat nie ma. Balony.
Zabawki już kupimy.
Chyba by? Ha! Zobaczcie, jakie to są farby, nie farby, pędzle. Jest dużo fajnych rzeczy takich do, do domu do robienia.
Co to są Halloween zabawki?
No bo no niedługo Halloween. <laughs> Idziemy zobaczyć. Dałam listę tej pani, co tutaj pracuje, żeby mi wszystko znalazła, żebym nie musiała biegać, bo naprawdę tego jest tutaj bardzo dużo. Ale ładne <laughs> segregatory do szkoły. Elsa, mamusia zakupi Elzę inną, tak? Po co ci taki segregator, Niuni? Pani przyjdzie. Enis tam wybiera sobie plecak. Hakan? Bak bakayım mı? Eee. Enis. Kaç para? Wow. <laughs> Dobra, Enis jest już. Enis, chodź. Ma Enis wybrał sobie taki plecak. W środku jest piórnik jeden i drugi.
Co tu jest?
<laughs> No.
Cześć.
A Jasin chce piórnik nowy, tak?
Jesteś.
Zaraz poszukamy Jasinowi piórnika nowego.
Jestem policjant.
No i tyle rzeczy. Na liście nie ma zeszytów. Nie wiem, czy ja coś pomyliłam, czy co, czy w domu została druga lista.
Tyle jest. Rzeczy, mama.
Tak, Enisio.
Jeszcze tu smiley.
A zobaczymy. Rzeczy zazwyczaj kupuję z Faber-Castell. To jest bardzo dobra marka, bardzo dobre kredki. Widzicie ceny. <laughs> One nie są zbytnio tanie, ale naprawdę super. I wzięłam jeszcze pióro Jasinowi, bo oni piszą teraz piórem. Mm. Także z Faber-Castell dużo jest fajnych rzeczy. Takie kredki osobno można kupić lub takie mazaki do podkreślania. Naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy. Dla dziewczynek jakie piękne.
Gdzie jest Jasin z tatą? Naboje jeszcze musimy kupić do pióra. I tutaj są takie, ja na tą wylizaki do szkoły, to się na pierwszy dzień szkoły się zanosi i do środka wkładacie dla dzieci co chcecie.
Ja kupię lida.
Jakiś mały prezent, jakieś cukierki, takie wiecie, na rozpoczęcie pierwszej klasy. Jakiego chcesz? Może dużego weźmy, nie takiego małego. Co ja tam wsadzę? He?
Na mały.
Jest dużo też takich tutaj. No. Nie, Nisio taki mały. <laughs> Dużego lizaka weź. Jest dużo zeszytów. Ja nie pamiętam, jaki miał Jasin do pierwszej klasy. Nie wiem, czy lista została w domu, czy, czy po prostu nie napisane jeszcze. Nie ma takiego szału jak w Polsce na zeszyty, że są takie, wiecie, różnego rodzaju, jakieś tam mm, bajkowe postacie czy coś, tylko po prostu są takie podstawowe, o, coś takiego, coś takiego, coś takiego. Można też gdzieś dostać jakieś takie inne, ale ogólnie wszystkie dzieci mają takie coś jak tutaj. Tam pani jeszcze wybiera Jasinowi rzeczy, on ma naprawdę dużo do trzeciej klasy. Teraz nie, poczekaj. Oj, to dla maluszków, no. Też jest takich dużo różnych rzeczy do domu. Muszę zobaczyć jeszcze taki plastik na buty Enis potrzebował. Nie wiem, czy ma pani tutaj, czy nie ma. Zaraz zobaczę. W razie czego można zawsze dokupić. Ale to akurat są duże. Coś takiego. Enis sobie ciastolinę kupiła, czy plastelinę chyba. Idziemy jeszcze popatrzeć, co tutaj.
Minion.
Bakim, co tam?
Ma.
Patrzę, koszyczki. <laughs> Mają na koszyczki w domu, wszystko w plastikach. Chodźcie popatrzeć jeszcze, co tutaj jest.
Elmo! Mama Elmo! Zabawki.
W tym sklepie też są takie rzeczy, widzicie, też do e, domu różnego rodzaju.
Baby, do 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 do. Mommy shark.
Ale fajne jest tutaj, że daje się listę tej pani i ta pani e, po prostu e, znajdzie wam wszystko.
Baby, do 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 do.
<laughs> Pomagają.
Mommy up.
A zobaczcie, co już jest. Nie mogę, ej.
Baby, mommy.
Świąteczne rzeczy. Jakie słodziaki. E, nic! I Mikołaje, ale to jest piękne. Piękne. A ile kosztuje? Dwa euro. Patrz, jakie ładne. Śliczne, nie? <laughs> Jasny to zapakowany. Zaraz pan skasuje popa.
Bunlar dört tane aldım ya. Ben keşke almasaydım.
Także za wszystko zapłaciliśmy dwieście trzydzieści osiem euro, więc to naprawdę super cena jest. Nie jest to jakaś wygórowana cena. Ale jeszcze Enisowi musimy dokupić e, zeszyty, których nie było na liście i nie wiem, czy lista została w domu, czy po prostu e, nie dali jeszcze.
Alles. Ganze Paar.
No, zobaczymy.
Normal gülüm, Yasin'in çantasını biz kaç aldık?
Tus
Şimdi Yasin'in çantası aynı yüz euro şimdi.
e, Enis e, plecak e, sto euro. Jasina kosztował sto trzydzieści, a Hakan mówi, że teraz taki sam jest za sto euro. Także najdroższy z tego wszystkiego był plecak, nie? Eni, zadowolony jesteś z plecaka? Tak?
Ja.
No.
Aha.
Ty masz tę plastelinę, tak? Hakan kontroluje felgi, które ja porysowałam.
No, ten też lepiej.
Rofu? Przyjechaliśmy teraz gdzieś do Burger Kinga, bo żeśmy nic nie jedli od rana. Jesteśmy głodni, więc coś sobie zamówimy. Tu nikogo nie ma. Jakieś zabawki.
Czemu tu Burger verkaufen robisz? A jest chyba to.
Także przyjechaliśmy coś sobie zjeść. E, jeszcze musimy jechać później do Rofu, mm, bo tam, bo to nie było paru rzeczy, które tam możemy dostać. Ale to już później. No i tą listę muszę sprawdzić u Enisa, czy gdzieś tam e, się nie zapodziały właśnie zeszyty, bo, bo na tej liście nie było.
Aber scheiße, ja?
Woła cię tata? Jeśli chodzi o Enisa torbę, no to tak jak Wam wspominałam, kosztowała sto euro. Jest bardzo fajna. W środku też jest wszystko, co jest mu potrzebne, czyli jest też worek na buty. Jest taki dodatkowy piórnik, który muszą mieć. Jest też portfel. I jest też taki piórnik. On w środku ma kredki, ale te kredki są jakieś takie bezmarkowe. A ja zawsze kupuję Faber-Castell, tak jak Wam mówiłam, więc ja mu muszę kupić, bo wzięłam jedną paczkę i <laughs> dla Jasina, a Hakan nie wziął dla Enisa. I po prostu wymienię te kredki, tymi się będzie bawić Elif, malować, a Enisowi em, wsadzimy tutaj nowe kredki. Chociaż powiem Wam, że ten plecak jest let, letszy niż... Em, letszy? Lekki, bo Jasina jest e, ciężki. No i tutaj są takie zwykłe przegródki. Tutaj ma coś, Jasin ma fajną właśnie w środku przegrodę taką między tym, a tutaj nie ma. A nie, jest coś takiego, ale nie, nic specjalnego. Tutaj też coś jest. Tutaj jest na plan lekcji. Także tak się prezentuje Enisa plecak, który wybrał sobie sam.
Ey, hier ist der! Hinter uns!
Kraciło ich.
Jestem, jestem. Chciałam Wam pokazać wyprawkę, jaką kupiliśmy dla dzieci do szkoły, bo Enis idzie do pierwszej klasy, Jasin idzie do trzeciej klasy. Jest tego nawet trochę sporo, powiem Wam szczerze, ale mm, dzieci dużo rzeczy zostawiają w szkole, jak jakieś farbki, kredki, pisaki i tak dalej, i tak dalej, różne takie, wiecie, niepotrzebne rzeczy, których nie trzeba nosić. W szkole, w klasie mają takie półki i tam mają e, te rzeczy zostawione, jak jakieś duże bloki, no wszystkie takie, wiecie, plastyczne rzeczy szczególnie. To jest lista Jasina. <laughs> E, ona wygląda tak. E, my żeśmy, my zawsze jeździmy, tutaj z tyłu też zobaczcie, zeszyty różnego rodzaju. My zawsze jeździmy e, do Bayreuth, tam jest właśnie taki sklep, który widzieliście i tam jest naprawdę praktycznie wszystko. Dwie rzeczy musimy tylko kupić w Rofu, w takim sklepie zabawkowo-papierniczym, bo oni tego na stanie nie mają właśnie w tym sklepie. I powiem Wam, że mm, myśmy praktycznie jasno my wszystko kupili. Nie będę przedłużać, bo jest już późno, a chciałam nagrać ten filmik z tego względu, że po prostu chciałam dograć dla Was, żeby pokazać Wam, co kupiliśmy. No to tak jak widzicie, lista jest taka, do trzeciej klasy podstawowej i różne są rzeczy, jak kredki. Ja Wam mówiłam, że bardzo lubię tą Faber-Castell firmę. Oni mają bardzo fajne kredki, naprawdę warte ceny. One chyba kosztowały około dziewięć euro. Widzieliście zresztą na filmiku i są naprawdę mega. E, tu są jakieś takie mm, świecówki, tu są takie farbki. Jasin dwa lata używał farbki właśnie z tej firmy. E, jeszcze je przyniósł do domu i jeszcze Elif je używa, także są naprawdę bardzo, bardzo fajne. E, różnego rodzaju kleje, no, różnego rodzaju trzy kleje, bo naprawdę bardzo dużo kleją. Naprawdę dużo robią takich rzeczy plastycznych. E, Faber-Castell e, to są ołówki i on ma je chyba ze trzy, <laughs> tak trzy. Jakieś takie potrzebne właśnie e, mazaki, długopisy, no nie wiem, tu jest jakieś pudełeczko, też nawet nie wiem do czego. Jasin chodził z, z tą panią i z Hakanem, o, z jakimś takim gąbeczką, coś będę może kleić, nie wiem, zobaczymy. E, Jasin sobie wziął też taki długopis, ma pióro, wziął sobie taki długopis, ten długopis chyba kosztował dziewięć euro. Pióro to jest kulkowe, o, nawet po polsku napisane. Nie wiem, jakie to jest firmy. Lami, Lami, coś takiego. I do tego były takie właśnie naboje. Wzięłam bo dwie paczki. Takie naboje w środku, nie wiem ile jest kolorów. Nie, jeden kolor, ale jest pięć tych naboi i one kosztowały dwa euro.
Um, linijka fajna, bo jest taka żelowa i mu się nie połamie, a w tym roku widzę, że używa taką właśnie długą linijkę. Też um, ma, um, potrzebuje inne do mierzenia, jak to się nazywa po polsku? No nieważne, inne akcesoria do mierzenia, które mamy w domu, bo ja wcześniej jasno wykupiłam. E, to jakiś taki sztyft do podkreślania, gumka. Tutaj jest takie, jakby malowali farbkami, taki fartuszek czy coś chyba to jest. Albo i chusteczka, no nieważne, coś do malowania. I Jasim w tym roku sobie zażyczył większy piórnik, bo ten co ma, to jest tylko taki, wiecie, jedno sk-, sk-, mm, składa się go, wybaczcie, brakuje mi słów, ale już jest późno, <laughs> ja jestem zmęczona. Tak się o tylko po prostu ma jedną taką przegrodę, coś takiego jak to. I tutaj mam wszystkie rzeczy. I w tym roku Jasim chciał nowy piórnik. Ten piórnik kosztował dziewięć euro, coś takiego. I ma takie cztery przegródki, żeby mógł sobie więcej rzeczy schować. Więcej rzeczy oczywiście potrzebuje jako trzecioklasista. Ech, różnego rodzaju zeszyty. Co mi się podoba w, e, w Niemczech, Wam jeszcze powiem, że ja w tych sklepach widziałam mm, zeszyty, które są praktycznie wszędzie takie same. Można kupić gdzieś tam w odskoczni jakieś tam ekstra z jakimiś postaciami i tak dalej, ale to jest mało popularne. Wszystkie dzieci tutaj noszą praktycznie takie same zeszyty. Jedynie mogą sobie je obłożyć swoimi okładkami czy tam e, czymś i to jest bardzo fajne, bo taki zeszyt kosztuje trzydzieści osiem centów, na promocji dwadzieścia dwa centy i po prostu ym, to jest fajne, bo wszystkie dzieci mają jednakowe i nikt nie ma zeszytu za trzy, za trzy złote, nikt nie ma zeszytu za pięć złotych, a jedno dziecko ma za złotówkę, wiecie o co chodzi? Po prostu są wszędzie takie same i, i, i dzieci mają różnego rodzaju. To są, zobaczcie, różnego rodzaju linie, nie linie. Także tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Jasmin to już w ogóle ma tego <laughs> bardzo dużo. Oczywiście jakieś takie o do matematyki, dużo się powtarza z taką kratką. E, dużo jest takich właśnie map, ja na to mówię, różnego koloru. W tym roku jest ich bardzo, bardzo dużo, różnych i przez, a to są okładki właśnie na książki. Jasmin też ma trochę ich w domu, więc nie braliśmy dużo. Zobaczcie, różnego koloru, różnego rodzaju. Jedne są takie, właśnie drugie są, a to jest chyba, to jest okładka akurat na zeszyty. Um, przez pierwsze dwa lata miał papierowe właśnie te e, takie mapy. W tym roku widzę, że są plastikowe i oni tam zazwyczaj wsadzają różnego rodzaju prace Plastyczna matematyka, etyka i tak dalej, i tak dalej, różnego rodzaju takie, wiecie, swoje prace i to zostaje właśnie w szkole. Także zeszyt to już widzieliście, um, okładki, o tutaj jest właśnie ten fartuszek, w sumie mogłam mu nie brać, to, to będzie chusteczka taka do wycierania pędzelka, wiecie o co chodzi. E, a mogłam mu nie brać tego fartuszka, bo, bo Yasin ma taki fartuszek jeden w domu, nowy, <laughs> nieotwarty, ale dobra, przyda się, Elif będzie malować, także o, jeszcze mają takie mapy. Tutaj jest postmapy, w tych postmapy przynosi na przykład do domu mm, jakieś tam sprawdziany, jakieś papiery od pani, żebym ja podpisała, takie wiecie, zadania domowe, żebyśmy sprawdzili, to jest taka właśnie postmapa. Tutaj też każdy zeszyt ma takie właśnie oznaczenie, jak na przykład mu jakiegoś zeszytu brakuje, to pani mówi, że na przykład niebieski z numerem trzy trzeba dokupić i wtedy, ale widzę, że tutaj jest ich sporo, że po prostu na zapas pani dała w sklepie. Tutaj też jakieś kartki, to jest dla mnie nowość, takie do segregatora, bo przez pierwsze dwa lata Yasin ich nie miał. No i taki duży blok. Oprócz tego Yasin ma kupione pudełko, takie zaraz zobaczycie, Enis też je ma. Pudełko, które mm, mówi się, że to na buty <laughs> jest, ale oni tam właśnie trzymają właśnie takie rzeczy plastyczne, szkolne w szafce w klasie. Tak, no to nie są szafki, takie boksy są porobione i tam mają właśnie te. Także e, to w sumie nie kosztowało dużo. Za całą wyprawkę dla dwóch chłopców, w tym był plecak e, za sto euro Enisa, e, zapłaciliśmy dwieście trzydzieści osiem euro, więc e, no nie, nie jest to mało oczywiście, ale też nie jest to jakaś duża cena, także e, za takie firmowe rzeczy, jak na przykład właśnie kredki różnego rodzaju, Faber-Castell i to wszystko ogólnie my, nawet na liście jest napisane, żeby kupować dobrej rzeczy, nie kupować dużo i słabej jakości, słabych marek, tylko kupić dobre, a mniej na przykład tych, tych rzeczy. Także stawiamy na dobrą jakość dobrych kredek, dobrych ołówków, dobrych farbek. Teraz Wam pokażę wyprawkę Enisa. Teraz Wam pokażę wyprawkę Enisa. On ma troszeczkę inne rzeczy, ale też inne, nie inne, ale i takie same, wiecie. Jasin nie wziął sobie, nie wziął sobie pędzli, chociaż e, mógł wziąć, bo jego pędzle zaczęła używać jego siostra, <laughs> czyli będę musiała Jasinowi jeszcze dokupić pędzle. E, to jest właśnie te pudełko, które się uważa, że właśnie na buty to jest takie bardziej pudełko, ale widziałam, że dzieci w szkole właśnie trzymają tam takie mm, wszystkie plastyczne rzeczy i Enisowi musieliśmy wziąć te pudełko. A, jeszcze Wam nie pokazałam listy Enisa. Enisa lista wygląda tak.
E, powiem Wam, że byliśmy w szoku, że nie ma na niej zeszytów. I ja mówię do Hakana, muszę sprawdzić w domu, bo może zapomniałam. E, gdzieś się zawieruszyła, bo tych papierów było tak dużo, że po prostu może gdzieś tam e, no zaginęła między tymi papierami. No ale przyjechałam do domu z Hakanem i patrzę, te papiery, no nie ma. I pisaliśmy do ciotki, ciotka mówiła, że ona wcześniej jak sprawdzała przed wyjazdem do Turcji, to też nie było na niej zeszytów, więc wydaje mi się, że po prostu dostaniemy listy jak w, w pierwszy dzień szkoły w, na rozpoczęciu roku dostaniemy listy, jakie kupić im pewnie zeszyty. Także szkoda, że nie od razu, bo później będzie, wiecie, trzeba biegać za tymi zeszytami. Także to jest Enisa lista. Też ma, widzę, tą chusteczkę właśnie do malowania. E, takie białe farbki, tak. Tutaj też ma takie same farby co Yasin. Aha, ta jedna paczka jest ogólnie Jasina, to muszę to mu odłożyć. Widzę, że ma też takie pędzelki. Yasin też miał te pędzelki. Linijka. E, ma też z Faber-Castell e, kredki, ale one są takie bardziej trójkątne jakby i grube. I muszę Enisowi dokupić właśnie takie kredki jak ma Yasin, bo są w piórniku, w zestawie oczywiście tutaj są, jak się kupuje plecak, są dwa piórniki, portfel, worek i tak dalej, widzieliście. I były kredki, ale one markowo nie były bardzo, nie były za fajne, więc będę musiała mu wymienić kredki, a tamtymi się zajmie Elif. <laughs> Kleje różnego rodzaju, ołówek. Ołówki Enis ma dwa, tak, trzy takie właśnie chude, o, coś takiego. I jeden jest właśnie taki jak, e, jak te kredki grube. Jakieś takie świecówki właśnie. Biała kredka, bo też była potrzebna biała kredka. Temperówka, też wzięłam z Faber-Castell e, temperówkę. Nożyczki, Yasin te rzeczy ma, także nie, nie braliśmy. E, do malowania pojemniki Yasin też ma, też mu nie braliśmy. Dużo rzeczy, wiecie, można używać parę razy, więc dlaczego nie? Gumka. W sumie Enis też to, Yasin też ma gdzieś gumkę. Hausaufgabe Heft, tutaj codziennie zapisują, co zrobili, pani odhacza, jakieś wiadomości dla rodziców też tutaj oni wypisują, także <laughs> widzę, że Enis to wybrał takie abecadło, także fajnie. E, blok, teraz będę chować tutaj. No i to są właśnie te, co Wam mówiłam, teczki, które Yasin używał przez dwa lata, takie papierowe, a widzę, że teraz ma plastikowe, czyli są różnego rodzaju. Jest czerwona, żółta, niebieska, zielona i jest też ten właśnie e, postmap. Także to się tutaj nie mieści do pojemnika, będzie trzeba położyć. Także tak to wygląda. To naprawdę są takie, wiecie, centowe sprawy te, te wszystkie mapy i tak dalej, więc to e, naprawdę się opłaca. Tutaj też jest, widzę, <laughs> jedna gumka i zaraz e, nie wiem, którego chłopaka, bo kupiłam trzy, oczywiście dla Elif też, bo ona oczywiście też e, Będzie mazać, no. <laughs> Jak ta Eli, wiecie, znacie już ją. E, tutaj jest blok i jest też taka teczka na pracę. To ona jest też duża, bo to jest jaki rozmiar? Um, nie jest tu napisane. A trzy, o, A trzy. E, Jasinowi nie kupowałam, bo Jasin ma taką samą, e, więc będzie ją używać jeszcze trzeci rok. Jest niezniszczona, identyczna jak ta, także bez sensu było kupywać jeszcze jedną taką teczkę, która leży w biurku, także no, tak to wygląda u Enisa. Zeszytów jeszcze dla niego nie mamy, tak jak Wam przed chwilą wspominałam. Jeśli chodzi teraz o jakieś inne książki, to książki dostaną w szkole. I teraz jeśli chodzi o e, książki w szkole, no to tak, jeśli rodzice zarabiają mało, to wtedy się wypełnia specjalne papiery, się wysyła to i wtedy szkoła sponsoruje. Jeśli rodzice zarabiają więcej, e, wtedy szkoła tego nie sponsoruje, rodzice płacą, to chyba jest dwadzieścia pięć euro, już nawet nie pamiętam. E, Zobaczymy, zresztą dostaniemy w tym roku kartki, ile musimy za książki zapłacić, także, także to też zależy od dochodów rodziców. Tak samo jest z wyprawką. Można się starać o wyprawkę dla dzieci. I ciocia mi mówiła, że na pierwsze półrocze się dostaje jakieś sto euro i na drugie półrocze się dostaje chyba pięćdziesiąt euro. Ciocia się o to starała z tego względu, że wujek mało pracuje i, i po prostu może się o to starać, więc będę wiedziała więcej, jak po prostu już ona tą wyprawkę, na tą wyprawkę dostanie. Wiadomo, ona już to plecak, takie rzeczy już kupiła, dokupi tylko takie właśnie resztę jak to, a później jak pieniądze dostanie z, z, na wyprawkę, to no, to się zwróci, powiedzmy, nie? E, tak, tylko tyle wiem. Jeśli chodzi o jakieś inne takie wydatki, to mm, największym wydatkiem to właśnie był plecak. I plecak stawialiśmy na to, żeby był wygodny. Były plecaki gdzieś tam, nie wiem, w Action czy w jakichś innych sklepach jak Teddy, które kosztowały na przykład pięćdziesiąt sześćdziesiąt euro, ale one były naprawdę kijowe, tak jakościowo, że to był plecak naprawdę na jeden rok albo nawet na <laughs> pół roku. Więc my stawialiśmy na to, żeby Enis sobie przymierzył plecak, zobaczył, czy jest ok, czy mu się podoba i żeby był do, dobry jakościowo. Jasina plecak jest naprawdę super i on będzie teraz trzeci rok jeszcze go nosić i na pewno bym mógł nosić czwarty i ten, ale y, myślimy właśnie, że jak będzie miał dużo tych książek i dużo tych różnych rzeczy, czy mu nie zmienić trosze-, na troszeczkę większy. Chyba że wszystko się pomieści, to wtedy ten rok jeszcze przechodzi w tym plecaku, a za rok już mu kupimy na pewno nowy plecak. Także jeśli chodzi jeszcze o plecaki, to te Teczki, jak ja to mówię. One są tak ciężkie, że ja współczuję tym dzieciom, bo one czasami chyba ważą dziesięć kilo, mi jest ciężko na plecy to zarzucić, a co dopiero takie małe dziecko. Jasne, jak to targa, pewnie widzieliście w różnych vlogach, to on ledwo idzie z tym, z tym plecakiem, więc nie wiem, jak to będzie z Enisem. E, tak, nie będę Wam już więcej tutaj marudzić, przedłużać. Dajcie znać, jak Wy się szykujecie e, do szkoły, jeśli macie dzieci, jak to u Was wygląda. E, w każdym kraju jest oczywiście inaczej, ja Wam zawsze powtarzam, dzielcie się opiniami właśnie w komentarzach, jak jest w Waszych krajach, tam gdzie mieszkacie. Mm, no, dziękuję za uwagę wszystkim. Mam nadzieję, że taki filmik spontaniczny Wam się podobał. E, życzę Wam miłego weekendu, miłego wieczoru. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego filmiku. Pa, trzymajcie się!